Dzień dobry Państwu, Łukasz Piechowiak. Witam Państwa w najpopularniejszym samozwańczym programie ekonomicznym w internecie. Niestety z tego, co się dowiedziałem, to wyprzedził nas Tomasz Lis.
No to jest katastrofa.
Gościem w studiu jest oczywiście pan Piotr Kuczyński, główny analityk DI Xelion.
Dzień dobry, dzień dobry. Nic dziwnego, Tomasz Lis miał takie wzięcie w publicznej, że przełożyło się to trochę na Onet. Nie ściągnęliście go do bankiera.
Zostawmy tematy konkurencji. Nie ściągnęliśmy.
No to...
Nie ściągnęliśmy, ale za to gościmy pana.
O, i to miło.
<laughs> Coś za coś, niestety, coś za coś.
Fajnie. Jasne, oczywiście.
Ten tydzień na giełdzie no, był ciekawy. Wczoraj mieliśmy odbicie
Czwartek był ciekawy. No, czwartek był ciekawy w Polsce, bo na zachodzie no to całkiem przyzwoicie to się zachowywało. Mamy tą grę. Ja odpisałem od początku, że Warszawa długo nie wytrzyma <laughs> w tym swoim trzymaniu się.
kanale trendu spadkowego.
No nie, to tam taki, właściwie to była taka konsolidacja była, tak szczerze mówiąc. Owszem, od początku tygodnia to słabo wyglądało bardzo, ale to miałem wrażenie, że to jest podpucha na wystrzelanie się ludzi, tych, którzy chcą się koniecznie wystrzelać z akcji. No jest gra pod posiedzenia banków centralnych. Mówiliśmy o tym tydzień temu i będziemy mówili jeszcze dzisiaj, a w przyszłym tygodniu, w piątek już coś będziemy wiedzieli, bo
O bankach centralnych zaraz porozmawiamy.
w czwartek Europejski Bank.
Jaka jest perspektywa dla polskiej giełdy?
No właśnie. No taka jak dla innych. Ja bym powiedział w ten sposób, że jeżeli chodzi o, gdyby spojrzeć, zapomnieć o trzech bankach centralnych, zapominamy na chwilę, ale tylko na chwilę. Wrócimy, jak pan mówi, do nich. To patrząc na wykres tylko, to jeżeli 1890 padnie na WIG-u 20, to powstanie taka trochę ułomna formacja odwróconej głowy z ramionami, z bardzo herlawym tym prawym albo lewym, jak to woli. Jak się patrzy na wykres, to prawym ramieniem. Czyli ramię, głowa i ramionczko. No i wtedy teoretycznie jest to 230 minimum. No, więc to jest optymistyczne. Oczywiście trzeba brać pod uwagę, że analiza techniczna trafia w cel tak w 55-60%, co przy grze i przy zachowaniu systemów inwestycyjnych jest wystarczające, żeby odnosić w dłuższym terminie sukcesy. No ale nie radziłbym się od razu tak kierować, bo czasami są po prostu pułapki. Wyskakuje, to widzimy ORGR, czyli odwróconą głowę z ramionami, a tu okazuje się, że to była pułapka.
Czasami też wyjdzie wiceminister i powie, że w 2016 roku padnie parę banków w Polsce.
Albo co?
Że w 2016 roku parę banków zbankrutuje.
A kto tak powiedział?
A nie słyszał pan?
Nie.
O,
Nie, nie słyszałem.
wiceminister finansów. Sprawdzimy to dokładnie, kto konkretnie, tak, że w 2016 roku może paść parę polskich banków.
Tak powiedział, że w tym roku zbankrutuje.
No taka wiadomość, tak weter puszczona.
Nie, no trochę mnie zatkało, bo wierzyć mi się nie chce.
Nie tylko pana.
Musi pan mi linka do tego przysłać.
To zaraz sprawdzimy.
Jeżeli tak, to gdybym był premierem, to bym tego wiceministra, przepraszam bardzo pana wiceministra, nie wiem, nie znam nawet nazwiska, zwolniłbym w 5 sekund, no bo to jest nieodpowiedzialne stwierdzenie.
To zaraz sprawdzimy.
Kompletnie. W ustach ministra zapowiedź bankructwa banków, no to nie wierzę w to. Nie mógł tak powiedzieć.
<laughs> Zaraz to sprawdzimy, a w międzyczasie mamy pytanie od użytkownika.
Dobra, jedźmy dalej.
Pytanie o złoto, ale z innej beczki. Czy polskie złoto powinno wrócić z Londynu do Warszawy?
Nie wiem, to wiem, to jest stary temat, że niektóre państwa rzeczywiście robią ruch powrotny z miejsc, gdzie jest przechowywane złoto do siebie, ale to nie podchodźmy do tego w ten sposób, że jeżeli jest w Banku Anglii, bo chyba jest w Banku Anglii, prawda, przechowywane, że tam ukradną to złoto. No nie ukradną, tylko pewno, nie pewno, tylko na 100% płacimy za przechowywanie. To jest kwestia czystej, żywej ekonomii. Czy nam się bardziej opłaca mieć je tutaj i tutaj w odpowiednim miejscu, jakim, nie wiem, czy nie trzeba byłoby czegoś nowego wybudować. Tego też nie wiem. Koszty są ważne, a nie miejsce. Bo co jak co, ale nie wierzę, żeby Anglicy nam ukradli złoto. No bez przesady.
Wracamy do kwestii pana wiceministra Konrada Raczkowskiego.
Tak myślałem, że pan Raczkowski.
Proszę, można rzucić okiem.
No dobra, to niech pan sobie mówi, a ja przeczytam.
<clears throat> Więc tutaj sytuacja wygląda w bardzo interesujący sposób. W 2016 roku parę banków według wiceministra może zbankrutować nie przez podatek bankowy. Co tu dużo mówić, to taka...
Tak, upadnie kilka małych banków, co pozostanie bez wpływu na polski system finansowy.
No tak, bez wpływu. A takie banki po 10 miliardów.
Nie wiem, no ja jestem, <laughs> no zatkało mnie, no co ja mogę powiedzieć. Jestem zdumiony, no o tak. No, gdybym był wiceministrem finansów, na pewno bym nie powiedział, nawet bym podejrzewał, że upadnie kilka banków. Kilka banków? On pewno myślał pan Raczkowski o skokach, tak myślę, bo to,
Myśli pan, że się pomylił?
no nie wiem, no
To też jest rzecz, która mogłaby <laughs> wpłynąć na karierę wiceministra.
bo <laughs> co to znaczy kilka? Kilka to nie jeden, nie dwa, to 3, 4, 5, no może być 9.
No może być 9.
No kilka banków to znaczy, że do BFG trzeba będzie dopłacić. Ja wiem, o jakim banku w tej chwili wielu z Państwa myśli, nie rzucę tej nazwy. Bardzo wielu, dlatego że wiele jest artykułów na temat tego banku i na przykład jego upadek to by...
Ale to nie jest mały bank.
Ale to nie jest mały bank właśnie, to jest 7 miliardów chyba, tak mi się wydaje. Tak czy inaczej banki musiałyby się zrzucić wtedy, jakby kilka banków upadło do BFG, bo zapewne kasy by nie wystarczyło. Niepokoi mnie to stwierdzenie, nawet bardzo.
Piotr.
A w każdym razie uważam je za nieodpowiedzialne.
Przechodzimy do kolejnego pytania. Piotr, witam. Co z ropą? Czy idziemy już do góry? Czy też przed nami jeszcze jedna fala spadkowa i kolejne minima?
Nie, tutaj dyskusja na temat, gdzie pójdzie ropa, gdzie pójdzie złoto, są bezsensowne w tej chwili, dlatego że według mnie kieruje się w tej chwili i ropa, i złoto, i miedź. Wszędzie są sygnały kupna, bardzo wyraźne. Na złocie na przykład wczoraj, nie wiem, czy Państwo to obserwowali, ale to było interesujące, bo złoto nic gruszki, nic pietruszki, bo nastroje były takie sobie, nic się wielkiego nie działo. Wybiło się z takiego proporca, które rysowało po tym dużym wzroście ostatnim. Nawiasem mówiąc, przypominam, że ja od lat mówiłem, że 1100 jest miejscem, gdzie należałoby kupować. No spadło do 1050, tym bardziej należałoby kupować, a teraz jest 1270, jak wyjeżdżałem z firmy, czyli prawie 30% droższe. I z tego proporcja, jak się wybiło, to natychmiast zrobiło się 2% na zakończenie dnia wzrostu, a wzrost ceny złota 2% to jest potężnie. I to wybicie sygnalizuje to, że zamiast przewidywanych przez Goldman Sachs 800 czy 900 w tym roku, będzie raczej 1400 w tym roku. Bo tak to na razie, tak mówi analiza techniczna, przypominam, 55-60% prawdopodobieństwa sprawdzenia się. I podobnie jest z ropą w tej chwili. Gra jest wybitnie techniczna oraz znowu wracamy do tego, do czego pewno panu też wróci, na decyzję banków centralnych. No bo jeżeli więcej będzie druku, to więcej kasy. Jak będzie więcej kasy, no to pewno więcej może pójść w surowce. Ja nie wykluczam również, na surowcach jest gra jakichś banków dużych lub banków centralnych po to, żeby podnieść ceny surowców, po to, żeby ci, którzy są winni bankom pieniądze z krajów surowcowych, nie mieli dużych problemów z obsługiwaniem długów.
Arabia Saudyjska poprosiła o pożyczkę niedawno, więc
No, Arabia Saudyjska, mówiło się, że jak będzie 20 parę dolarów, to 5 lat i będzie bankrutem. Mówię o ropie oczywiście. Więc mówię, to mogą być takie różne czynniki, których nie weźmiemy, nie przewidzimy. W tej chwili na tych trzech surowcach, które ja obserwuję, są sygnały kupna.
jeszcze jedno pytanie mamy. Adres mailowy jest w niku, więc nie czytam. Czy plotka o problemach mBanku jest prawdziwa?
Nie, no to już dawno było wyjaśnione, że nieprawdziwe.
Nie, nie jest prawdziwa.
Nie, nie, mBank to było ewidentnie robione po to, żeby zarobić na jakiejś krótkiej pozycji zapewne.
To był jakiś atak. Tak.
I dobrze by było tego kogoś znaleźć, bo takie rzeczy straszliwie psują opinię o rynku.
I to bardzo niebezpieczna sytuacja. Zresztą mBank ładnie się zachował, bo od razu wszystkimi kanałami dementował to, KNF wsparł bank, więc...
Tak. No ale nie zmienia w postaci rzeczy, co prawda nie 5-7%, ale 1%, tam półtora bank tracił. No więc ktoś, kto chciał zarobić, nie zarobił tyle, ile chciał, ale wyszedł pewno z pozycji.
Zanim przejdziemy do pytań, chciałem zwrócić uwagę na to. Ostatnio The Economist napisał bardzo ciekawy artykuł o tym, że faktycznie kończy się amunicja bankom centralnym. Później pan to powtórzył.
Mówiliśmy o tym ostatnio, nie?
Wcześniej też na blogu pan napisał, że inspirował się trochę dziennikiem Gazetą Prawną.
Tak.
Zabrakło nam wyobraźni. Może pan powie konkretnie,
No nie, no po prostu pan Jedlak, pan redaktor wicenaczelny Dziennik Gazety Prawna napisał artykuł, który przeczytałem, stwierdziłem, że rzeczywiście ma rację i zmieniłem swoje podejście, bo ja uważam, że jeżeli zaniknie wiara w sprawczą moc sił banków centralnych, to znaczy, że QE, to poluzowanie ilościowe, to drukowanie nie działa, depozytowe ujemne stopy nie działają.
czego nam brakuje?
Na razie jest gra pod te decyzje. Zobaczymy, co będzie po tych decyzjach. Ja spodziewam się może nie natychmiast, może za tydzień, może za 10 dni, może za parę dni, znowu spadku. To znaczy, że nic i będzie takie, a to nie podziałało i banki już nie mają amunicji. No i Jedlak słusznie zwraca uwagę na to, że wielu ekonomistów już to przewiduje, że taka będzie właśnie, taki będzie układ. No i że co wtedy przewidują? No wtedy przewidują, że prawdopodobnie banki pójdą do państw, czy państwa do banków i powiedzą, szanowne banki centralne, będziecie od nas bezpośrednio kupowały obligacje. Inaczej mówiąc, na przykład, już nie mówiąc o Polsce, no niech będzie Niemcy, emitują za 5 miliardów, no na pewno, nie no, oczywiście, na 5 miliardów euro.
Trzeba będzie troszeczkę prawo zmienić, ale...
Traktat Maastricht nie pozwala na taki ruch. 5 miliardów, ale na przykład w Stanach to byłoby całkowicie realne, w Japonii całkowicie realne, tylko w strefie euro nierealne, więc ona była pewno ostatnia, <laughs> która by coś takiego zrobiła. Więc mówmy o Stanach. W Stanach emituje rząd jakieś tam obligacje, prawda, za ileś miliardów dolarów, a Fed je kupuje, czyli po prostu zamieniają się zapisami. Ci sobie zapisali obligacje, ci sobie zapisali dolary, jest parę miliardów do wydania na naprawę infrastruktury, która w Stanach tak naprawdę się sypie i to od lat się sypie.
I na podwyżki dla nauczycieli.
I to Trump ma rację absolutnie. W związku z tym na pobudzenie gospodarki. A co by się stało, jakby ten bilans banków napuchły już w sposób dramatyczny, tak, że każde przedsiębiorstwo by zbankowało? No nic, banki powiedziałyby, to umarzamy. No i do widzenia. No. <laughs> I co? I co by się stało? No i nic oprócz tego, że to słusznie, ja cały czas czytając ten artykuł mówiłem sobie, no dobra, ale co by powiedziały na to, powiedziały w cudzysłowie, rynki finansowe i wszyscy ci, którzy do tej pory wierzą w ten fiat money i nie zastanawiają się, że to jest coś zupełnie pozbawionego wartości. Wartością jest tylko zaufanie w to, że że ktoś nad tym czuwa i nie będzie tego za dużo, nie? Jak zobaczą, że może być dowolna ilość, no to złoto może być i po 20 tysięcy dolarów <laughs> za uncję, prawda? No bo ja bym wtedy kupował złoto, no tych, gdyby podjęli takie decyzje. Tylko żebyśmy również mieli jasność, że takie decyzje mogły zapaść, to musi być potężne, chciałem powiedzieć brzydko, potężny spadek.
Czyli faktycznie ta metoda, która teraz jest stosowana, musiałaby nie działać.
Potężny. Musiałaby nie działać, musiałaby doprowadzić do tego, że byłoby przerażenie, powrót do potężnych spadków, no gorszych nawet nie 2007 czy tam 8, prawda, 2, 7, 8.
To jest broń atomowa.
I wtedy dopiero mogłaby ta wersja wejść w życie jako no już ostatnia naprawdę prawdziwa broń atomowa.
A ja bym poszedł nawet krok dalej. Po co nam wtedy bank centralny?
No, sam by pan sobie drukował, sam by pan sobie zapisywał. No tak, no można i w ten sposób.
Tak, tak, tak.
No ale w każdym razie rzeczywiście nie jest prawdą, że inaczej mówiąc, gdyby takie walnięcie w dół, znowu mi się brzydkie słowo nasunęło, się wydarzyło, no to należałoby rzecz jasna kupować. Tylko pytanie, w którym momencie, czy po spadku o 30, czy o 70%.
I za co? Bo może wtedy powiedzą, że nie przyjmują gotówki. <laughs>
Nie, no jeszcze tak źle, to nie, tak źle to jeszcze długo nie będzie.
Tak źle to jeszcze długo by nie było.
Nie.
Bardzo ciekawe pytanie od Tomka. Gdyby państwa porównać do przedsiębiorstw, to można by dojść do wniosku, że większość z nich jest bardzo źle zarządzana. Zadłużenie i wydatki, stosunek jest wyjątkowo niekorzystny. Czego brakuje obecnym systemom demokratycznym?
Och, kurczę. Temat rzeka. Przede wszystkim demokracja w tej chwili działa.
Dwóch rzeczy, czego brakuje.
Ale nie, no ale wiecie Państwo, jak działa demokracja. Działa w ten sposób, że wrzucamy kartkę i dalej już nie, do urny i dalej już nie mamy wpływu. W większości państw tak działa demokracja, prawda? No i przez 4 lata nie mamy wpływu na to, co się dzieje. No i to należałoby jakoś zmienić. Są różne pomysły. Demokracja bezpośrednia, która mnie się średnio podoba. To się sprawdza w Szwajcarii, ale to jest mały kraj z innymi tradycjami. Ja nie wiem, w którym kierunku to powinno pójść, powinno zapewne pójść innym niż obecnie. Przede wszystkim nie w takim, w którym rządzą rynki finansowe, które w tej chwili tak naprawdę zastępują demokrację. Ciekaw jestem, jak u nas to będzie wyglądało. Na razie rynki finansowe są bardzo spokojne. Ale gdyby, nie będę siał defetyzmu.
Kolejne pytanie o złoto Polski. Tylko tym razem pytanie...
Co się znowu? Znowu ktoś wrzucił ten temat gdzieś?
Tak, tak, wczoraj poseł Kukiz, wczoraj poseł formacji Kukiz 15
Bo to co parę lat, co parę lat to chodzi. Aha, no jasne, no, no tak.
zadał pytanie tradycyjnie to samo o ściągnięcie złota z Banku Anglii.
Tak jest, tak jest. Tylko po co ja się pytam, bo co? Bo co? Ja rozumiem, że poseł formacji Kukiz boi się, że Anglicy je ukradną, tak?
Żeby było w Polsce.
No bo nie wiem po co, no pytam się.
Ale ja też nie wiem.
Bank of England
To znaczy powiem szczerze, że ja się nie dziwię, bo ja bym wolał, żeby polskie złoto było w Polsce.
podiwani nasze złoto. No.
Też się nie dziwię, więc
Mnie jest wszystko jedno, jeżeli chodzi o to, czy on jest w Banku Anglii, czy w Polsce, dlatego że nie wierzę w to, że Bank Anglii ukradł nam gram złota. No. Nierozsądne. To musiało być na świecie coś takiego, że naprawdę już nic nie będzie miało znaczenia.
musiałoby dojść do konfliktu zbrojnego między Polską a Anglią.
No, no mniej więcej tak. No więc sens jest taki sobie. Dla mnie zastanawianie się nad tym jest traceniem czasu.
Ale pytanie brzmi, czy należałoby zwiększać rezerwy złota?
Tak, należałoby zwiększać rezerwy złota.
Czyli mamy odpowiedź na pytanie. Kurs dolara w kontekście najbliższych 2 tygodni. Jaki wpływ na jego kurs mogą mieć decyzje Fed, EBC? To tradycyjnie pytanie o to, czy będzie po 4 zł, czy po 4,5.
No, czy co oni zrobią? No więc nie, to o kursach to zapomnijmy, forget it. Nie będziemy o tym mówili. Możemy mówić jedynie tak, że przed posiedzeniem Europejskiego Banku Centralnego dolar się umacniał. Wczoraj osłabł, ale dlaczego? No przed dzisiejszymi danymi, miesięcznymi danymi z rynku pracy w Stanach, prawda? No więc to jest taka...
Które były bardzo dobre.
A nie, dzisiaj 14:30.
A, dzisiaj, tak, w środę były.
Zobaczymy, co tam się pojawi. I dalej powinna być jakaś gra na umocnienie dolara przed ECB, które powinno osłabić euro. No tak w tej chwili się zakłada. Jeżeli słabsze euro, to teoretycznie również słabszy złoty, prawda? No ale potem powinna się zacząć gra pod posiedzenie Banku Japonii. To mniejsze znaczenie dla nas będzie miało, ale i pod Fed. No i też będzie nadzieja na to, że Fed będzie bardziej gołębi, prawda? No, w związku z tym będzie gra na osłabienie dolara, a to powinno sprzyjać złotemu. Inaczej mówiąc, powinno być takie bujanie, bo raz będzie gra w jedną stronę, a raz w drugą stronę.
Czyli huśtawka.
Tak jest.
Wiosna idzie, pytanie o imigrantów, czy problem się nasili?
No nie, no to jest jasne, że się nasili. Słyszeliście pewno wszyscy Państwo to, co powiedział Donald Tusk do emigrantów. Nie wiem, czy do nich to dotarło, ale powiedział, że żeby zarobkowi nawet nie próbowali, no i tak będą próbowali, ale nawet nie próbowali do Europy dotrzeć, bo nikt ich nie wpuści.
Apeluję, tak.
Już mówi się o tym, że Niemcy szykują się do kontroli granic i do zamknięcia granic praktycznie. Nie wiem, no, ten tłum ludzi, który szturmuje, on będzie i tak szturmował, więc to jest, idzie ku jakiejś chyba tragedii, nie wiem, no, mam wrażenie.
Szybko poszło. To w zasadzie zniszczenie strefy Schengen.
No. Nie, no bo właśnie zamknięcie strefy Schengen, nie wiem, no może też coś da, może nie da, bo co, będziemy do nich strzelali, przepraszam, no.
Ja nie wiem, jakie jest wyjście. Nie przyjmiemy milionów ludzi stamtąd, którzy najchętniej by się do nas przesiedlili i u nas dobrze żyli. Mówi się, że 500 milionów, ponad 500 milionów ma Unia Europejska, więc spokojnie mogłaby parę milionów przyjąć. Ale to nie jest takie proste, jak widać, bo nawet bardzo bogate kraje mają problemy z opanowaniem tych paręset tysięcy, prawda? No bo to trzeba miejsca pracy, trzeba miejsca zamieszkania. No 1000 rzeczy trzeba, wiele, tak.
Prawo trzeba zmienić czasami, tak?
No.
Prawo, instytucje, to nie jest takie łatwe.
Abstrahuję zupełnie od tego, że w tej chwili te nastroje antyimigranckie w całej Europie robią się coraz bardziej wyraźne i to grozi pogromami, licho wie czym jeszcze. No. Nie, no, nie wiem, jak z tego wyjść. Na szczęście nie muszę nad tym w tej chwili o tym decydować.
Ciężka sytuacja.
Bardzo ciężko.
Pablo. Też pytanie o imigrantów. Czy problemem imigrantów nie jest przykryty jakiś głębszy problem w Unii Europejskiej?
Nie, myślę, że nie. No, głębszy problem jest taki, że Unia Europejska powoli się, chciałem powiedzieć, rozbija. No nie rozbija, ale na pewno są tendencje odśrodkowe. No, wszystkie te ugrupowania typu Kukiz 15, typu Front Narodowy i tak dalej, i tak dalej. Te United Kingdom Independence Party, UKIP, prawda, z panem Farage'em na czele, no to wszystkie one chcą rozbicia właściwie Unii, prawda?
Ewentualnie głębokich zmian.
Głębokich zmian, które de facto prowadziłyby do tego, że zostałby jednolity obszar gospodarczy, w którym to obszarze jest Norwegia na przykład, no, doskonale sobie radzi, chyba 90% wymiany ma z Unią Europejską. I tyle. I dalej nic by nie było, nie byłoby tych politycznych powiązań. Ja uważam, że to jest błąd, dlatego że przed pierwszą wojną też był w zasadzie taki układ, że tam była jeszcze większa globalizacja niż w tej chwili jest na świecie, a doprowadziło to i tak do wojny, prawda? Więc ja wolałbym jednak, żeby to porozumienie polityczne było, no, żeby powoli, bardzo powoli, nie natychmiast, jak niektórzy chcą, bo to jest tylko zaproszenie do tych sił odśrodkowych, żeby powoli, to znaczy w ciągu najbliższego półwiecza, 50 lat, dojść rzeczywiście do jakiejś konfederacji, prawda? Do jakiegoś takiego typu USA, prawda? Tutaj byłoby United States of Europe, tak? Ale to za 50, 60, 70 lat, za kilkadziesiąt lat, tak żeby ludzie do tego spokojnie dojrzeli, bo w tej chwili takie dążenia, a one są, bo to jest jeden z kierunków federalistycznych.
A uniwersalizm europejski to już od czasów Cesarstwa Rzymskiego.
Tak. No więc właśnie, no więc właśnie, to takie są, to doprowadzą do ruchów, potężnych ruchów odśrodkowych. Coraz częściej mówi się o superpaństwie europejskim. Na moim blogu jeden z internautów z Niemiec o nim na przykład wspomina.
Że niektóre państwa z tego rdzenia mogą stworzyć, tak powiem, ten pierwszy bieg, prawda? Oddział Unia Europejska, oddział numer 1, prawda?
Dywizja numer 1.
No właśnie, wtedy my byśmy byli już na totalnym zadupiu, za przeproszeniem, bo już w tej chwili nas niespecjalnie lubią.
Mam nadzieję, że nas polubią. To wszystko w dzisiejszym najpopularniejszym samozwańczym programie ekonomicznym w internecie. Gościem był pan Piotr Kuczyński. Ja nazywam się Łukasz Piechowiak.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam do bloga pana Piotra na dyskusja BIS. A my spotykamy się za tydzień pod warunkiem, że wszyscy będą zdrowi.